Dobra, nie będę tu chojraczył. Szukam noclegu w tej Ornecie. Bo mi chojrakowanie wyszło nieraz w życiu. Nie tylko na ultra. Więc trochę pokory trzeba się nauczyć. A ja mam niedobory pokory w życiu. <laughs> Ja pierdolę. Ja wiem. No ultra mi się złote myśli kurwa uruchamiają. Ja wiem, może ktoś to będzie oglądał, pomyśli debil. No chuj, no debil, no kurwa. Dla zwykłego zjadacza chleba to tylko debil kurwa jedzie tysiąc dwieście kilometrów rowerem. Na chuj. Po co? Się ta trylinka skończy kiedyś. Nie to, żebym narzekał, sam chciałem, tylko tak troszkę pomarudzę. To takie polskie. dziesięć lat później dalej trylinka. Nie kończy się. Koniec trylinki, teraz mają płyty. Ale zawsze jakaś odmiana. O, asfalt. Nie jestem godzien tego. Księżycowy trochę, ale, ale tutaj bokiem można polecieć. Nowy dzień, chwila po piątej. Zimno w chuj. Kurde, mogłem jeszcze wziąć rękawiczki z długimi palcami jednak. Ale może się rozgrzeje. No kurde, trochę. Plan był taki pół godziny wcześniej wstać. Ale do pierwszej w nocy nie mogłem zasnąć, to trochę przeciągnąłem. Jakieś głupoty mi się śniły, ale związane z ultra. Szukałem wody, ale ciężko mi to szło. Plecak zgubiłem, ale miałem bukłak. Jak to możliwe? I przejechałem. Dobra. Tu Tędy? No tędy. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tak wcześnie nocleg znalazłem, ale jak miałem później gdzieś zostać w lesie, to, to w sumie dobrze. Dzisiaj się poleci. Płynów mam full. trzy litry jak na razie. Żeli sporo, więc jedną jakąś bułę, więc bez zatrzymywania mogłem lecieć, aż, aż mi się płyny skończył. Kurwa, zmienię, zaraz będę mokre buty miał. Trzeba dogonić ekipę ze Śląska. Widziałem, ruszyli, ale jakoś chwilę przede mną. Więc może się uda. A co to za malownicza miejscowa? Fajnie. Jedziemy wałem po dawnej trasie kolejowej. Spoko. Kurde, zimno jest. <laughs> Może to i śmieszne, ale jedna pozycja wyżej leśnego śpiocha min- minąłem. Widać, jeszcze nie miał zamiaru się kurwa podnosić. Właśnie zobaczyłem znak, że do Lidzbarka mam piętnaście kilometrów. Mam nadzieję, że tam, no mam nadzieję, no nikomu źle nie życzę, ale że tam trochę osób zniszczonych dojechało później wczoraj. I ich pocisnę, że jeszcze śpią do dziewiątej, jak ja tak miałem zazwyczaj. Dużo osób widziałem, sporo z trasy musiało zjechać, żeby, żeby nocleg ogarnąć. No, zdrowa rywalizacja. Tak się muszę zatrzymać. Nasmarować łańcuch. Mimo tylko trzech godzin snu, no to czuję się dobrze. Oby tak było przez cały dzień, ale później gdzieś pewnie osłabnę trochę. Ale klimat jest tutaj. O nie, kurwa, jebana opona. Kurwa, będzie żygać mlekiem mi po plecach teraz. Zimno! Zimowa czapka wcale nie byłaby przesadą. O, jakieś świeże ślady. Ale odjechali chłopaki. Rozkręcili nogę.
Z tego co widzę, lecę dalej dawną linią kolejową i fajnie, fajne mija się budyneczki, które widać, że były stacjami. Teraz sobie ludzie w nich mieszkają. Jest, ma to swój klimat <laughs> zajebisty. A teraz jest traska rowerowa. Jakie Egipty, jakie Tunezje. Tylko Polish Bike Tour, wariacie. Kurde, ale klimat. Czuję, że mam trochę runa leśnego w butach, ale nie ma czasu na pierdoły, na zatrzymywanie się. Przy okazji się wysypię. No i dobra, mamy Lidzbark Warmiński. Tu teoretycznie miałem wczoraj dojechać, a godzinę w plecy tylko. Jak miałem po nocy szukać noclegu, to już wolałem wcześniej, dzisiaj sobie lecę na spokojnie. Już ogarnięty. Ciekawe, czy już wszyscy z Lidzbarka ruszyli. Siódma godzina, wątpię. No, dzisiejszy niepokój w dupie nie był bezpodstawny. <laughs> Dobrze zdążyłem wyjechać z miasta. Jest tu jakaś trasa, jakieś hopki do jazdy rowerem, ale w tamtym momencie nie miało to najmniejszego znaczenia. Dobra, wracamy do gry. Jak mi komary dupę pokąsały. Ach, krwiożercze bestie. Nawet wysrać się nie dadzą.
Niepokoje dupy zażegnane. I ukułem ten termin wczoraj. I roszczę sobie do niego prawa autorskie. No bo któż nie znał tej paniki, jak w okolicy nie ma choćby najmniejszego krzaczka. A odliczanie się zaczęło. Niepokój dupy nie wybiera. Dopada i bogacza, i biednego. Samo życie. <laughs> Kurwa, jak jestem głupi. Ale chuj. Jesteśmy w miejscowości Trutnowo. No i koniec Trutnowa. A, jakiś owad mi wpadł do kasku i mnie upierdolił. A! Kurwa, to nie było lekkie. A! Skurczy. Co to było? A jak? Pszczoła, pszczoła, za co? Leć, kurwa. Pszczoła, ja cię szanuję na co dzień. Osy to są chuje, ale pszczoły to są dobre stworzenia. Ale i te osy są po coś. Trochę boli, ale panie pszczoła, nie spodziewałem się tego po panu. Po kim jak po kim, ale nie po tobie. Ale wybaczam. Osa, pies, rozumiem, ale ty? Muszę pilnować smarowania napędu, bo wiele lżej się jedzie. A zauważyłem, że jak mam tego Prowaxa, to on jest dobry, jak go nałożysz dzień wcześniej, to na długo starczy, ale, ale o tak jak go w ciągu dnia nałożysz na suchy napęd, to moment i go nie ma. Lepszy jest momum do, do takiego czegoś smarowania bieżącego. Więc dobrze, że dwa różne woski wziąłem.
Nie. Dużo tutaj się spotyka dróg, tak zwanych kocich łbów. No w mojej okolicy to wszystkie takie to już zostały dawno wyasfaltowane. No dla roży-, rowerzystów to jest uciążliwa droga. Widać dobrze wyjeżdżone z boku. No ale ma to jakiś swój urok. Wręcz można powiedzieć, że droga zabytkowa. No już tak coraz częściej się takie trochę marudzenie zaczyna u mnie. A to czapeczka mi gdzieś nie leży, poprawiam, przeszkadza mi. A to drażni mnie ta droga taka, nie wiem czy to na widać na kamerze, ale to jest chyba zabieg taki, żeby te drogi wyrównywać, są takie pokarbowane. Na sztywnym rowerze to, to lepiej, o, o, o właśnie. No i to, no uciążliwe jest to. A jest tego dużo na trasie. No i tak już się, już marudzę, już się zaczyna. A dopiero drugi dzień. Jest dziesiąta, czyli wczoraj o dwunastej startowaliśmy, dzisiaj jest dziesiąta, a jest siedemdziesiąt pięć kilometrów przejechane, więc no stuwa będzie raczej do dwunastej. No to spoko. Jednak zrobiłem przymeblowanie w ubiorze, zrzuciłem długi rękaw, czapeczkę też schowałem do plecaka. Już mi, już mi jest o wiele wygodniej, bo na głowę założyłem sobie komin. Umiejętnie założony komin chroni od słońca i uszy, i szyję, i głowę. I na pewno jest wygodniejszy. Przynajmniej dla mnie. O, już tylko ta pokarbowana droga mnie drażni. No ale sam tego chciałem, więc mam. Nie, ogólnie trasa sztos, nie ma co narzekać. Jaka ta tarka jest uciążliwa. Dobrze, w lubelskim nie ma takiego znęcania się nad rowerzystami. Ale trzeba jeszcze tam dojechać. S D K F Z jeden, tam drugi. Jakaś armata.
Tu jest bydle. I mamy Wilczy Szaniec. Kwatera gościa, który miał bardziej radykalne metody niż gaśnica. Wiadomo, o kogo chodzi. Pana ze śmiesznym wąsem. Fu. No nieźle, nieźle. Jakie bryły betonu. Wow. Całkiem niedawno w domu Geringa w Wilczym Szańcu dokonano mas- makabrycznego odkrycia. U niego pod podłogą znaleziono, jak dobrze pamiętam, kobietę, mężczyznę, jakiegoś nastolatka i małe dziecko i wszy-, wszyscy, łączyło ich to, że mieli, że byli bez rąk i bez nóg. Chora jazda. Wjechałem do miejscowości Wrony Nowe. Ciekawe, ciekawe jaka będzie następna. Wrony używane? Jednak tylko wrony. Zjadłem porządnie. Uff, teraz można jechać, bo już wcześniej to już żele i węgle do wody nie bardzo coś dawały. Czy dawały, ale to krótkotrwale. Trzy osoby mnie minęło w tym czasie, ale myślę, że mi to zaprocentuje ten posiłek normalny. Rozkręcę nogę, zjem żela, będzie git. Na pewno nie bez znaczenia też jest to, że trzy godziny tylko spałem dzisiaj. No nie wiem, co z tym moim spaniem ostatnio. Na ultra. Żele z kofeiną tylko z rana, żeby nie było takich sytuacji, że przeleżę noc zamiast wypocząć. Jak widać po krajobrazie skończyły się płaskie tereny.
No, brak snu daje się we znaki, już jest, kurde. No, nie to co wczoraj, o tej samej porze. Nie ma ognia jak na razie. Jadę, bo jadę, ale muszę. No ale jakiejś szarży nie mam chęci nawet zaczynać. Chyba bombiszcze dopadło. Niestety. No ale jakoś tam się kurwa będę toczył. Mam nadzieję, że minimum dwieście zrobię. sto czterdzieści dwa kilometry. Do piętnasta trzydzieści. No niestety, nie zawsze jest kolorowo. Nie zawsze się pięknie jedzie. Wczoraj było przyjemnie, wesoło, dzisiaj marudzenie. No ładnie, ładnie, ale co z tego, jak ja jestem zdechlak. Nie wiem, którą godzinę już mnie ten kryzys trzyma, ale mam nadzieję, że puści. No, czasem tak bywa, że jedziesz ileś tam kilometrów, jest słabo, a później nagle siły wracają, nie wiadomo skąd. Mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. No wiem, no dlaczego tak jest, no kurde, ten brak snu. Co to jest trzy godziny, nic. Już się powtarzam sto razy. No nie ma dzisiaj we mnie życia. No ale muszę to dociągnąć, żeby dalsza jazda miała sens. No dwie stówy przynajmniej. Będzie lekko tam z zapasem, żeby w limicie się zmieścić. Kurde, myślałem, że będzie lepiej. Tak dobrze na początku szło. Później tempo tak spadło. No mówię, ultra to nie zawsze śmichy, chichy.